Pani Basiu, Michale, jesteście po szóstym odcinku przepięknym tangu, gdzie były wzruszenie także pani Edyty Górniak. No właśnie, jakie to uczucie, kiedy też mogliście spoglądać wcześniej, jak pani Edyta Górniak tańczyła, a teraz ona patrzyła na wasz taniec.
No ja jestem bardzo wzruszona i szczęśliwa, że udało mi się, no oczywiście nie dorównałam jej talentowi i nie dorównam, ale to było bardzo miłe, kiedy nas pochwaliła i czuła się no, szczęśliwa z nami, a my z nią. To jest niesamowite. I ona jest tak wrażliwą osobą i wspaniałą, wielką artystką i piękną kobietą. No, naprawdę to było bardzo miłe i wzruszające.
Czy to było pierwsze spotkanie z panią Edytą?
Tak, nie znałyśmy się wcześniej. No, tym bardziej to było zaskoczeniem dla nas i tym bardziej bardzo dziękuję. Ucieszyliśmy się z Michałem bardzo, że
Michale, czy widzisz przemianę? Bo naprawdę widać na parkiecie tą przemianę pani Basi. Czy jest łatwiej już te kroki nauczyć pani Basię, czy jednak ten czas jest potrzebny, żeby doszlifować te kroki?
No jest łatwiej, bo gdzieś Basia sobie wyrabia tą pamięć mięśniową i z tygodnia na tydzień widzę większe możliwości tego, że możemy właśnie rozbudować tę choreografię, czego przykładem był dzisiejszy taniec, bo ta choreografia była naprawdę złożona. No akurat nie mieliśmy tutaj wyjścia, bo musieliśmy otworzyć tę choreografię, więc cieszę się, że w sumie takie zadanie powstało, bo ono też trochę Basię zmusiło do tego, żeby poszerzyć horyzont zapamiętywania tych kroków. I mam takie poczucie, że możemy teraz sobie już trochę na więcej pozwolić. Myślę, że z każdym tygodniem gdzieś tam ta pojemność w głowie na kroki rośnie. Niektóre ruchy się powtarzają, więc wydaje mi się, że ten progres jest widoczny. Dzisiaj cieszę się, że też Basia mogła się pokazać w innej odsłonie i w innym charakterze niż tylko właśnie uśmiech, pogodna energia, bo dzisiaj mogła pokazać więcej tego pazura i takiego wyzwania w tym tango.
No właśnie, dzisiaj także mogliśmy zobaczyć, trochę poznać też historię dalszą rodzinną, że było mówione o rozwodzie pani rodziców, gdzie to było jako dziecko, dotknęło bardzo panią, ale w zeszłym odcinku tańczyła pani ze swoim mężem. Jaką ma pani radę na to, że ten związek pani z mężem tyle lat przetrwał?
Ja muszę jeszcze dodać ciąg dalszy tej historii moich rodziców. Oni po 10 latach no, wzięli ponownie ślub, wrócili do siebie. To było cudowne, że okazuje się, że można, że to uczucie nie gaśnie tak zupełnie. A ja z moim mężem jesteśmy już ponad 50 lat razem. No i ja mam wrażenie, że ono jakby coraz bardziej dojrzewa i jest coraz silniejsze.
A czy nie było takich właśnie momentów, kiedy, no, jak w każdym związku są momenty tych kryzysów, ale czy u państwa jest ten, jeśli się pojawia ten kryzys, to cały czas ze sobą jesteście, nie odchodzicie?
Nie no, kryzysy są zawsze. Niezależnie od tego, czy dotyczy to małżeństwa, czy w ogóle przyjaźni, czy bycia razem. Tylko trzeba je po prostu przezwyciężać i nie dawać sobie takiej po prostu zwykłej ulgi, że o, to już nie będziemy razem. Nie, no trzeba walczyć o siebie do końca. No i bardzo się starać. A kiedy się staramy, to już jest bardzo dużo.
Pani Basiu, a co pani myśli o takich rozstaniach głośnych, na przykład w showbiznesie, kiedy to wszystko wychodzi na jaw, kiedy społeczeństwo tak naprawdę jest w tych rozwodach, tych kryzysach? Czy takie momenty powinny być prywatnością?
No tak, zwłaszcza jeśli dotyczą one młodych ludzi. Przecież to jest ogromne szczęście móc trafić na kogoś, z kim potem jest nam dobrze. No ale czasami trafiamy źle. No i w każdym <laughs> zawodzie tak jest, więc dlaczego? No my jesteśmy na świeczniku i o nas się mówi, o nas się plotkuje. No taki jest nasz los smutny czasami, że się o tych przykrych dla nas sprawach mówi głośno.
Czy po 6 odcinkach czuje pani to, że nie tylko jest pani znana z klanu, ale także już z tańca?
No oczywiście, że tak. No cieszę się ogromnie, że mogłam zaistnieć tutaj i jeszcze gdzieś, że mogę pokazać jeszcze swój potencjał aktorski. No i tutaj Michaś mnie uczy tańca. To jest niesamowite, że w życiu nie pomyślałabym wcześniej, że mogę tańczyć i to jeszcze z takim wybitnym tancerzem. <laughs> To jest naprawdę wygrany los na loterii.
Po 6 odcinkach, Michale, czego najbardziej nauczyłeś się teraz od Basi?
Ja najbardziej się nauczyłem perspektywy na świat, w której najważniejszy jest człowiek. Nieważny jest czas, pośpiech, że tylko czasami trzeba zatrzymać się, porozmawiać z kimś. Ja jestem z takiego pokolenia, które pędzi do przodu. Cały czas jestem też osobą, która pędzi, pędzi, pędzi. I czasami widzę, jak Basia się zatrzymuje, żeby z kimś porozmawiać, czy nagrywamy coś. Ona ma zawsze czas dla drugiego człowieka. Dla mnie to jest bardzo inspirujące i biorę to też dla siebie, że czasami te zadania, perfekcjonizm trochę warto zostawić i spojrzeć na drugiego człowieka, tak naprawdę głęboko spojrzeć. I to jest taka piękna cecha, która wydaje mi się, że Basia ma i ona się przebija przez ekran i wszędzie każdy widzi i czuje to jej ciepło i taką uwagę na drugiego człowieka. I wydaje mi się, że to jest taka największa lekcja, żeby W pośpiechu, w tym wyścigu szczurów zwolnić czasami, postawić na siebie, na drugiego człowieka, na energię i relacje.
Czy pomimo tych ciężkich chwil, tych treningów, tego wysiłku, czy jest moment na ten relaks, na ten odpoczynek, żeby chwilę odsapnąć i usiąść i przemyśleć sobie?
Z przykrością stwierdzam, że nie ma czasu. No, mam na szczęście kogoś w domu, kto czeka na mnie i załatwia wiele spraw za mnie i zastępuje mnie. No i dobrze, że tak jest, bo bym pewnie nie poradziła sobie z tymi trudami tutaj. No nie ma, nie ma.
To my z radością od firmy Amari Spa chcielibyśmy podarować pani tą chwilę relaksu. Tutaj prezent od nich dla pani, żeby chwilę tego relaksu pomimo tych silnych treningów była.
Dziękuję bardzo, bardzo mi miło. Jakiś piękny prezent mam pokazać.
Można pokazać, proszę bardzo. Rozwiążemy.
O, Basia.
A, będę się relaksować, tak. <laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo i miłego wieczoru. Dziękujemy bardzo.